Witam serdecznie. Mamy wtorek, 14 października. Pogoda mnie zaskoczyła dzisiaj rano bardzo pozytywnie. Dlatego zdecydowałem się na granaty. Zobaczymy, czy sił starczy. Hala browar się zobaczy, jak to mówią. Idę dzisiaj trasą podobną jak wczoraj, czyli Kuźnice, niebieski szlak do przełęczy między kopami i schronisko Murowaniec. Było trochę ludzi w kolejce, żeby zapłacić za wjazd do lasu, ale szybko poszło. Pewnie w Murowańcu będą tłumy, ale liczę, że się rozejdzie część na Kościelec, część już nigdzie nie pójdzie, część na Czarny Staw Gąsienicowy, pewnie na Kozi i tak dalej. Także ruszam już i do następnego. Tam widać ładnie Kasprowy i panoramka na trasę. Tam prowadzi niebieski szlak, niebieski, aż tutaj do przełęczy między kopami. Jeszcze chwilkę i tam do T. Teraz sobie oddychnę na chwilkę.
No to kolejny etap zaliczony. Dotarłem do przełęczy między kopami. Znowu chwilka przerwy, a potem prosto troszkę w dół, troszkę do góry, do hali gąsienicowej i do schroniska Murowaniec. Ale chyba będzie, tak widzę po ludziach, tam pełno. No, zobaczymy. Tradycji musi stać się zadość. Dzisiaj jajeczniczka na kiełbasce, herbatka malinowa, rewelacja. Zjemy i ruszamy dalej. Słonko świeci. Udało się czasówkę skrócić z 2,5 na 2 godziny, więc jest nieźle. No i co? Jemy, odpoczywamy i za chwilę ruszamy dalej. A więc tak, śniadanko zjedzone, pyszna jajeczniczka, herbatka rewelacja, troszkę odpocząłem, a teraz półgodzinne podejście do Czarnego Stawu Gąsienicowego. Dotarłem właśnie do Czarnego Stawu Gąsienicowego. Za mną majestat Kościelca, gdzie byłem ostatnio. Teraz z drugiej strony stawu Czarnego Stawu Gąsienicowego, wschodnią stroną, lewą stroną, jak to tam woli. Idziemy w stronę, jak na razie, Przełęczy Zawrat, Koziego Wierchu i Granatów. Potem ja tam sobie odbiję troszkę wcześniej na Granaty. Ale chyba sobie zaraz jeszcze tu przykucnę, napiję się czegoś, odpocznę chwilę, posilę się batonikiem i ruszę dalej.
Ludzi coraz mniej, co jest pozytywne. Może nie będzie kolejek. Hi, hi, hi. No nic, przerwa i będę ruszał dalej.
Jamendo.com.
A ja sobie teraz idę wzdłuż tafli Czarnego Stawu. Za mną Kościelec. Idę do jeszcze niebieskim szlakiem. Potem będzie kawałek żółtego i zielonym na granaty. Właśnie rozmawiałem z taką fajną ekipką, widać. No, że początek podobno jest ostry. Kosówkowy wspin, zobaczymy. Trochę dychłem, nabrałem sił, wypiłem wodę, zrzuciłem ciężar z plecaka i idę dalej.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.
Faktycznie, odkąd się zaczyna żółty szlak, jest dość stromo. Tak, przez kosówki. Dość stromo. Zatrzymuję się co jakiś czas. Nie chcę szarżować. I brnę do przodu. Nie ma nikogo. Widzę na górze na szlaku są tam jakieś osoby. Ja na razie od dłuższej chwili idę sam. Brnę przed siebie.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Wychodzę już powoli z kosówek. Czarny staw robi się coraz mniejszy. Granaty się schowały, co prawda w chmurach. Słonko się przebija na szczytach. Że będzie widać. O, tam. A ja ruszam dalej.
Jamendo.com.
Coraz bliżej szczytu. Zbliżamy się do łańcuchów, które są tam. No jeszcze mówią, jedni 40 minut, jedni godzinkę, ale już jest taki czas, że trzeba ubrać kask i spokojnie brnąć dalej. Niestety naszły chmury. Nie wiem, co to będzie dalej. Zobaczymy. Może się rozejdą na szczycie. Teraz chowam kamerę, zostawiam tylko na kasku i w drogę.
Shut up and sit down.
Tutaj trzeba szukać szlaku.
Romantic, isn't it?
Tu będzie wypłaszczenie. Chwilka na oddychnięcie.
Shut up and sit down.
I do góry. I znowu do góry. Wspinaczka. No to powoli. I tam do góry żółty szlak.
Romantic, isn't it? Shut up and sit down.
Jest ścieżka. Gdzie szlak? Znowu szukamy szlaku. Tam. Tam trzeba iść. Serio?
Romantic, isn't it? Shut up and sit down.
Romantic, isn't it? Shut up and sit down.
No i dotarłem do skrajnego Granata. Widoków nie ma, znaczy są, ale za chmurami. Można sobie odpocząć i w drogę powrotną 2 godziny na dół. Ale tymczasem poodpoczywam sobie, odetchnę i poczekam na widoki. Podsumowując Granaty. Na sam początek to pochrzaniłem szlaki. Miałem iść w stronę Koziej Przełęczy, Koziego Wierchu, czarnym. Odbić później w zielony i wyjść na Sadni Granat. A ja się zasugerowałem internetem, że się wchodzi w kosówki. I weszłem w kosówki w żółty szlak. Nie popatrzyłem się na mapy. Dopiero się zorientowałem. W połowie drogi już mi się nie chciało wracać. Szlak trudniejszy, dłuższy, bardziej wymagający, eksponowany, że tak powiem. Ale było warto.
No i co? Przede wszystkim tam to trzeba dobre buty. Dobre buty nad kostki i rękawiczki. O, granitowa skała. Jest tam dużo takiej granitowej skały, która może poharatać rączki. Teraz już wracam. I idę do Murowańca, tam na dole, za Czarnym Stawem. A za mną Kościelec. Świnica się schowała, Kozi Wierch się schował, a potem Granaty. Nie widać, bo już w chmurkach. Może i dobrze, że w chmurach, bo na zejściu w niektórych momentach to nie widziałem, lepiej nie widzieć, gdzie się schodzi. O. <laughs> No. A ja idę dalej na jakiś obiad, kolację. Do Kuźnic jeszcze daleko, pewnie będę wracał w nocy. Wieczorem, po ciemku.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Dotarłem do Murowańca. Teraz sobie zjem pyszny bigos z chlebkiem, odpocznę i w stronę Kuźnic. Jest godzina 17. Wyszedłem właśnie ze schroniska z Murowańca, pojedzony pysznym bigosem, co jest zaskakujące, nie wiem. Może dlatego, że to w dużych ilościach robią i ma inny smak, ale dużo mięsa. Kwaśna kapustka, rewelacja. Pojedzony, nie chce mi się za bardzo iść, ale idę, zwracam w stronę przełęczy między kopami.
Jamendo.com.
A teraz już jestem w Dolinie Jaworzynki. Już prawie na samym dole. Pozostało to jeszcze może 10 minut i Kuźnice. I tak zakończyła się wyprawa na Granaty. Pozdro.